Mruczy kiciuńka, pochodziła troszkę po korytarzu. Do drugiego pokoju nie chce przyjść odwiedzić chłopaków, w sensie chłopaczka i dziewczynkę. No i taka pianeczka. I już wskoczyła tu na swój ulubiony kocyk. Zrobiłam jej tutaj schodek. No zobacz, tu, tu chodź, niunia. Chodź, kochanie, popatrz, no. Pianka, cik, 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 cik. Chodź, zobacz, tu się drapie. No chodź, podrapiesz tutaj, chodź. Chodź, kochanie. No chodź tu podrapiesz, no. Niuńka, chodź. Zobacz, ja ci pokażę. Chciałabym ci pokazać tu, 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 tu. Tu, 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 popatrz, no. Chodź, obkaj. Nie bój, no. No widzisz, no schodek. Tak. Naucz się drapaczka, drapaczek ten lubią wszystkie kotki. Wiesz, Zorcia tak lubiła ten drapaczek. Może ty też polubisz. Tak, kochanie. No ślicznie. Dobry koteczek. Dobry. Zobaczcie, jaka ona jest słodka. Śliczna jest kiciunia, ale jest taka bidna, no. Chodzi tak krzywo. Nie wiem, jakaś jest coś z nią nie tak jest. Zobaczymy. Napisałam do gabinetu, zobaczymy, co powiedzą. Bo wtedy R T G by jej zrobili i U S G też w sedacji, bo ona się bardzo denerwuje u weterynarza. Mimo że jest taką miłą kicią, to u weterynarza się bardzo denerwuje, no. Widocznie ją boli coś tam i w ten sposób. No, chodź troszkę do nas do tamtego pokoiku. Czekaj, ja wezmę wędkę. No i pójdę, pójdę się pobawić do chłopaczków. A ty jakbyś miała ochotę, to zapraszamy. Nie wiem, dlaczego ja mówię do chłopaczków, jak tam jest para mieszana. O, zobaczcie. Zobaczcie, nasza babuleńka ma humorek. Babuleńko, wiesz, kogo ty potrzebujesz? Kogoś, kto cię pokocha po prostu i, i będzie z tobą i tyle. Pogłaszcze, nakarmi. Ty jesteś chyba łagodna koteczka do innych kotów, tak mi się wydaje. Ale nie wiadomo, jeszcze to sprawdzimy jakoś. To znaczy już siedziała z tym Juliankiem tutaj i było wszystko w porządku, kompletnie nie reagowała na niego. No i już dobrze, nie zaczepiam cię, śpij sobie, śpij, skarbie, śpij, kochana. No i tak to. I minęło znowu. Znowu kolejny dzień, ale ona jest chyba zadowolona.